Wnioskować możemy o dofinansowanie na prace termomodernizacyjne, wymiana stolarki zewnętrznej, wymiana drzwi zewnętrznych, także bramy garażowe, docieplenie przegród budowlanych. Otrzymać możemy nawet o 135 tysięcy złotych w przypadku najwyższego poziomu dofinansowania z kompleksową termomodernizacją, do 99 tysięcy złotych podwyższonymi do 66 tysięcy złotych w podstawowym poziomie dofinansowania. Nowości w czystym powietrzu, czyli się zmieniło. Program działa od 2019 roku, ale założenia ulegały modyfikacji. W nowej edycji pojawiło się kilka zmian, inne, wyższe dofinansowanie dla kompleksowej termomodernizacji, wyższe progi dochodowe, które umożliwiają skorzystanie z dofinansowania większej liczbie mieszkańców, podwyższenie w programie wartości dotacji, a także urealnienie progów dochodowych, to z pewnością krok w bardzo dobrą stronę. Pozwoli to większej grupie beneficjentów, zwłaszcza spośród tych mniej zamożnych obywateli naszego kraju, na dostęp do programu i na podjęcie inwestycyjnego wysiłku termomodernizacyjnego, mówi Paweł Kisiel, prezes zarządu Atlasa. Podstawowy poziom dofinansowania przysługuje, gdy roczny dochód wnioskodawcy nie przekracza 135 tysięcy złotych. O podwyższony próg dofinansowania mogą starać się ci, którzy spełniają warunek miesięcznego dochodu do 1894 PLN/OS w gospodarstwie wieloosobowym lub do 2651 PLN/OS w gospodarstwie jednoosobowym. O najwyższy poziom dofinansowania mogą się ubiegać ci, których miesięczny dochód nie przekracza 1090 PLN/OS w gospodarstwie wieloosobowym lub 1526 PLN/OS w gospodarstwie jednoosobowym. Inną bardzo istotną zmianą programową jest umożliwienie złożenia ponownego wniosku o dofinansowanie przez tych inwestorów, którzy już wcześniej skorzystali z programu wymieniając w swoim domu źródło ciepła. Teraz będą mogli dodatkowo wnioskować także o dofinansowanie działań termomodernizacyjnych. Działania zmierzające do oszczędzania energii w domach i tym samym do redukcji smogu należy rozpoczynać właśnie od głębokiej termomodernizacji, w tym od ocieplenia ścian i wymiany stolarki okiennej. Sama wymiana źródła ciepła jest oczywiście istotna, ale źródło energii warto wymienić wtedy, gdy zapewnimy efektywne wykorzystanie energii, gdy zaizolujemy dom tak, by coraz mocniej drożejącą energię oszczędzać, a nie ją marnować. Wtedy ograniczymy też w rzeczywisty sposób emisję szkodliwych substancji do otaczającego nas powietrza, dodaje prezes Kisiel. Kto może otrzymać dofinansowanie i jak się o nie ubiegać? Wnioskodawcą w programie Czyste Powietrze może być każdy współwłaściciel budynku. Uzyskanie dotacji trzeba rozpocząć od planu, czyli zidentyfikowania tego, na co chcemy ją przeznaczyć. Dotacja uwzględnia konieczność wymiany nieefektywnych źródeł ciepła, ale nie narzuca rozwiązań. To osoba ubiegająca się o dotację powinna przemyśleć, na jaki cel chce ją zagospodarować, radzi Paweł Preus z KP Consulting Konin. Składając wniosek możemy wybrać jedną z trzech dróg. Możemy działać samodzielnie, uzyskać wsparcie w gminie, jednak nie każda oferuje taką możliwość, lub skorzystać z usług firmy, która przeprowadzi nas od początku do końca procesu. To bardzo proste kroki. Wystarczy złożyć wniosek, następnie rozliczyć dotację, a potem cieszyć się nowym ekologicznym domem. Co jeszcze powinniśmy wiedzieć? Istnieją procentowe progi dofinansowania głównych działań termomodernizacyjnych, czyli ocieplenia przegród budowlanych oraz wymiany stolarki okiennej. I tak, przy podstawowym poziomie dofinansowania możemy starać się o refundację 50% wydatków na ocielenie przegród budowlanych i 40% kosztów wymiany stolarki okiennej i drzwiowej. Przy podwyższonym poziomie finansowania progi te wynoszą 75% i 70%. W przypadku najwyższego poziomu dofinansowania możemy ubiegać się o całkowite pokrycie wydatków, i na ocieplenie, i na wymianę stolarki. Pamiętajmy, że mowa tu o kosztach netto, koszt podatku VAT leży po stronie inwestora. Warto także rozważyć wykonanie audytu energetycznego, ponieważ zwiększa on dotację, którą możemy pozyskać. Jednocześnie możemy wnioskować o zwrot całkowitych kosztów poniesionych na wykonanie audytu, nie więcej niż 1200 zł. Trzeba jednak pamiętać, że wszystkie założenia audytu muszą zostać zrealizowane, zwraca uwagę Paweł Preus z KP Consulting Konin. Czyli musimy zrealizować cały zakres prac wskazanych w dokumencie. Na przestrzeni ostatniego roku widać wzrost zainteresowania programem dotacji na czyste powietrze, który uwarunkowany jest możliwością uzyskania prefinansowania. Przed złożeniem wniosku, trzeba zdać sobie sprawę, czy jesteśmy w stanie wypłacić pieniądze na inwestycje i uzyskać ich zwrot z dotacji po ukończeniu. Jeśli nie, warto skorzystać z możliwości prefinansowania, podkreśla Paweł Preus z KP Consulting Konin. Zobacz także mały dom dla rodziny. Ma 90 metrów i poddasze. Świetny projekt.